Jest, jest takie zdarzenie, które pomyślałem, że warto opowiedzieć, szczególnie z uwagi na to, że to był śmiech, który tylko raz w życiu się zdarzył. E, przenieśliśmy się do własnego domu. Wielka radość, e, całe życie mieszkanie w bloku, więc domek, ogródek, no w ogóle cud, cudownie. E, I po paru miesiącach zapchała się kanalizacja. W sumie też było to radosne przeżycie, czyszczenie dla własnych potrzeb i w ogóle, więc jakby nie było tragedii z tym czyszczeniem. I robiłem to z moim bratem, o którym tutaj trochę powiem, bo to jest postać w moim życiu, która jest strasznie tajemnicza. Pożerał książki, w zasadzie dniami czytał książki, całe biblioteki naszych sąsiadów były przeczytane po kilka razy, ale jakby był też poważnym człowiekiem, tak bym to powiedział. Nigdy się nie śmiał. Nigdy się nie śmiał, nigdy nie miałem z nim takich wcześniej przeżyć, jakichś właśnie takich wariackich z bratem, coś tam, zabawa w wojnę, bo dzieliło nas trochę duża różnica wieku, to było już kilkanaście lat. I to czyszczenie tej kanalizacji skończyło się tym, że jak się do niej dobraliśmy, to ona w pewnym momencie wybuchła na nas, na mnie i na brata. I mój brat zareagował na to takim, no do dzisiaj pamiętam ten śmiech, to był taki śmiech yy, nie głupi, nie głupawy, tylko takiej jakiejś radości w ogóle, że no, no, coś, coś niebywałego. I w zasadzie to był pierwszy i ostatni śmiech, który widziałem od mojego brata. I to czyszczenie tego <laughs> gówna, że tak powiem, kojarzy mi się do dzisiaj z, ze śmiechem mojego brata, którego na marginesie już nie ma, więc ten śmiech jest bardzo, bardzo taki, no, żyje sobie fajnie.